Siemanko, z tej strony Bejk z grupy ScaryGamesPlayers. Dzisiaj zagramy sobie w Slendytubbies Beta
V dwa.
V dwa.
Tak swoją drogą ja się nie wiem nawet co powiedzieć o tej grze.
Czekaj. O, można zmienić grafikę.
Grafikę?
No zobacz.
Przyzwyczajenie.
Coś tam jest, ja ci to mówię. Ja ci to mówię. Pe- pewnie tam Grzybolandia jest.
Dobra, dawaj.
Dobra.
Idziemy, dawaj na, na najstraszniejszy.
Bo ja jestem scaryst.
Jesteś najstraszniejszy chyba tylko z twarzy.
Ty, lul, ej.
O Jezu.
Ty, co? Co to jest? Ty, lul, nie, no co to jest?
E, sześć. Nie, trzy.
E, E start.
Jest, dobra, idzie, idzie.
E start. Ja pierdziu. Ja w to nie gram. <laughs>
Grasz, grasz.
O kurde. <coughs> Przepraszam. <coughs> Hał, hał. Ty, sorry, raf, raf. Weź nie... To ty czy to w grze?
To chyba tylko grze. Masz szukać gumi...
Ty mówisz...
gumi... tubisiowych kremów, nie?
Ty, ty mówiłeś, że... Tu jest mapa, nie?
No tak.
M. Je.
Oglądaliśmy, oglądaliśmy chwilą filmy jakieś i widzieliśmy, że mapy. Masz nogi.
Ty, jo, właśnie.
Ej, bierz.
Co to jest?
Tubisiowy krem. Dobra, idź po.
Jezu. Co oni jedli? O?
Dźwięki jak w Slendy.
Nie, to przesuwali tylko lodówkę.
Bo to, bo to w końcu Slendytubbies.
Nie, oni lodówkę przesuwali. Ja pierdolę.
<laughs> Jump! Się przestraszył.
Jump. Jezus Maria, ty.
To my chyba oglądaliśmy starsze wersje, bo to jest beta V dwa, a my oglądaliśmy chyba pierwszą część tej gry.
Idę przez las. Idę przez trawę, no.
Tutaj nie było spadających na ziemię drzew, ani dźwięków, jak się weźmie tubisiowego kremu.
Mm. Jak się zrobi siusiu.
Ciekawe, co cię będzie goniło w nowej wersji.
Dobra, czekaj, trzeba poprawić mikro i się odsunąć od ekranu.
No dobra.
Jakby co, jesteśmy teraz około pół metra od ekranu.
Więcej.
No, sześćdziesiąt centymetrów.
O, ale różnica.
No, dziesięć centymetrów, no. Dla mat... jak się matmy...
Na filmach ta gra nie, nie wyglądała zbyt strasznie, a teraz wygląda... Weź nie kaszl więcej. Teraz, teraz wygląda...
No sorry, no! Choroba, nie? Smarki, smark. Yo.
Ale nie wiemy, co teraz nas będzie gonić. Na serio. Co to jest? Tubisiowy krem!
Ja w to nie gram. Ja w to nie gram.
Jeszcze gram. Dips. Nie, to była Lala. Nie, co to było?
Grzyb w to, idziemy dalej.
O, prawie to...
<laughs> Nie gram w to! Nie gram w to! Ja w to nie chcę grać.
Musisz. Odsuwamy się od monitora, jeszcze tak. O, dobra.
Ty tu można biegać? Jo! Jak on nawala! Po, po.
W końcu jakiś... Formuła jeden. To drzewo się przewali, patrz. Patrz, patrz, patrz. A, dobra, nie przewaliłeś.
Boję się.
A co ty nie powiesz?
I'm bardzo scary.
Dobra, nie szepcz tutaj, tylko mów trochę głośniej, a nie.
Teletushis. Szepcze. Ta. Kupa.
A.
Tego, tego się nie przestraszyłem.
No, było wiadomo.
Cześć, przeszłem przez drzewo. Jestem magikiem. Dobra, dobra, dobra. Tutaj trzeba na serio się odsunąć.
A, myśl...
Głaz!
A myślałem, że tam stoi jakiś Tinky.
Telety głaz, telety głaz.
O Boże.
Pa. Ty. Ja! Ja wygram! Ja to nie gram!
Co, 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 co?
Boję się spojrzeć na wprost.
Aha.
Patrz, paki ryj, paki ryj. Eee. Eee. Eee.
Eee. Idź do niego.
Nie, spadaj!
<laughs>
Nie lowciam go aż tak.
Ja jakby mało lubiłem Teletubisie. Teraz tracę do nich szacunek.
<laughs> Dobra, wiesz co? To nogi mi się trzęsą.
Nie wiedziałem, że Teletubisie mają nowy wizerunek.
To jest nowy wizerunek?
To chyba stary.
Można... Można! Ale nie. <coughs> Przepraszam. <coughs> Raf, raf.
To ty głośniej kaszlesz niż mówisz.
Bo to ja.
Myśl mi to.
No nie, ja nie chcę iść w tamtą stronę.
Dlaczego nie?
Dobra. Ty więcej nie skaczę na tym, na tym tym.
Na tym co?
Na tym wiesz, nie, no, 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 nie, no. Na tym głazie, o.
No dobra. Nie, przy... nie przypominaj mi.
Grzybodajnia, grzybodajnia.
Nie przypominaj mi, co tam było.
Tam był ten, czekaj, TinkyWinky czy jakoś tak. Nie, TinkyWinky, no.
No chyba Tinky Winky.
TinkyWinky, Dipsy, la la, po.
Pół. Jep.
A ja tu robię show.
I'm a raper. Nie. Pierdolę, nie.
<laughs> I'm a raper.
Nie. <laughs> Tu!
Jej, tu mi się wykręca.
Coś tam!
Nie.
Dynda!
<laughs> Odwróć się.
Nie!
A ja mogę do, do ciebie goniło.
Widzę stopy. Stopy, stopy.
To swoje.
Stopy, stopy.
Weź, co ty brałeś?
Stopy. <laughs>
Stopa! Dobra, szukaj tych tubisiowych kremów.
Jestem mord.
Do mord.
Nie, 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 nie wchodzę na ten głaz. Tak mnie korci, ale nie wchodzę. Nie jestem...
Tubisiowy krem!
Custard! Pa, pa!
Na głaz, na głaz, na głaz.
I, I am scary, I believe I can fly.
Jesteś straszny? To, to też.
Eh, I am afraid.
No, to, to też.
Nie, nie, ko korci mnie, ale nie wejdę.
No cicho mów już, teraz za głośno mówię.
A!
A!
Pa, wyłamało go!
Gdybyś na ciebie spojrzało, to ci się załamało.
Ej, ale weź se nie skojarzę od razu, jo?
Ej, gdybyś na ciebie spojrzało, to to się rozwaliło.
Jak drzewo może spojrzeć? Dobra, odwracamy się?
No nie wiem. Dawaj. Nic ciekawego.
Dobra. Bo. Ja tam, tam nie udawaj kasła.
Co?
No jak kasłasz, kaszlesz, to ja mówię kasłać.
Głaz! Nie patrz na niego.
Omijam szerokim łukiem.
Szykuj się.
Ty, nie, ja tak będę chodził. Cały czas po drodze sobie zdobędę.
Drzewo. Przestraszyłeś się?
Milczę.
Co to są za dźwięki?
No ktoś przesuwa lodówkę, no mówię ci, no. Dobra.
Głaz, głaz, głaz.
Przeskoczę tylko przez niego. Potknąłem się. Dobra, dobra, weź, ja się odsuwam.
Idź do góry. Idź w góry. Idź w góry.
Nie idę w góry, bo góry są złe.
Wysoko. Dlaczego?
Coś mi się wydaje, że tu będzie jaskinia.
Głaz, wielki głaz. Skacz, skacz.
No, jestem jasnowidzem. Ale... Nie! Pokaż jej! Pokaż jej! Pokaż!
Uciekaj, nie patrz na to, nie patrz na to.
To siad jej flaki, ja to mówię. Skąd ja to wiedziałem, że ona tam będzie stała?
Ja też wiedziałem.
Czy stało, czy... Gówno. Ty, ale sześć na początek, jestem dobry. Jak tubisiowy krem, choć nie wiem co to jest.
No. Jak to przejdziesz, to ja nie gram.
Gracz! Zmuszę cię. Albo ci pokażę... Dobra, odsunę się od ekranu najpierw.
Drzewo. Haha.
A!
<laughs> Jaki tam?
<laughs> Ja specjalnie powiedziałem. Nie lubię grzybów, nie lubię grzybów, bo nie lubię.
Od kiedy?
Znaczy lubię!
Jest kolejny tubisiowy krem!
Tubisiowy dżem. Dżemik. Idę przez zarośl. Idę przez zarośl.
Ale klatkuję.
Idę przez zarośl. osiem F P S-ów. Ciśniemy jak potężnie. Ciśniemy potężnie jak szambo. Dobra, wiesz co? Tu jest ślepy zaułek, ja sobie pójdę. Ile ja mam? Już siedem tego, nie?
No. Zjesz wszystko?
Kurde, ja to jestem pro.
Jak to, to się ze mną podziel.
Lubisz dżem?
Nie lubię tubisiowy krem.
To jest tubisiowy dżem.
Tubisiowy krem.
Dżem.
Krem.
Marmolada.
Dobra, nic ci będzie. Na kompromis. Weź.
Disco!
It's my...
Disco.
Słyszałeś coś?
Głowy nisko.
Co?
Weź mnie nie strasz. Aaaa! Aaaa! Bardzo straszne.
Widzia widziałeś coś na drzewie?
Idziemy drogą. Tak, to był grzyb.
Weź przestań sobie.
No nie, patrz, to... Przewróci się, patrz. Impossible.
Chyba z drugiej strony by się by się przewróciło.
Bla, bla.
Zauważyłeś, że teraz jak przechodzisz wszędzie, to nie widać tych przewalonych drzew?
Weź mnie nie strasz.
W lewo.
Eee, nie chcę się odwracać. Dobra, luz. Dobra.
To nie Slender.
Ale...
Tylko Slendytubbies.
No właśnie. To jest gorsze, bo ten krzyk mnie niszczy od środka psychicznie i fizycznie. A ja, ja już jestem dawno zniszczony.
Dokładnie to powiedziałem. Drzewo, patrz, patrz. Myślałem, że tu będzie tubisiowy krem.
Bo był. Nie pamiętasz?
A jo.
Jak mi się pojawi przed ryjem, to zniszczę na... Weź nie pokazuj mi ryja swojego, bo no brzydzenie idzie. Hihi.
Czekaj, słyszałeś coś? Weź lepiej.
No takie ti.
No taki ti. Weź lepiej. Weź lepiej miej tą zapaloną lampkę i idź.
Ti. Lampkę? To jest...
Latarkę, co ja gadam.
To jest la szarka.
Latarka.
Lotorka!
A ja.
Jeżeli oglądaliście Pingwiny z Madagaskaru, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. Tam coś było, ale nie idę.
Głaz! Jezu.
Spadaj.
Spadaj. O, jest jednak!
Yeah! Lubię bić głową w drzewo.
A weź kucnij.
A jak się kłócę?
No C albo kontrol.
C! Patrz! Latarkę widzę! Latarka!
Ale to nie jest latarka.
Latarka! Latarka!
Idź tak.
Latarka! Odwrócić się?
No nie.
Nie, bo ona mnie zgwałci.
Musiałeś to powiedzieć tak głośno.
Tak. Mam czarną latarkę? Mam niebieską latarkę. Mam niebieską latarkę.
Ty rozróżniasz kolory?
Nie, jestem daltonistą.
Na głaz!
Na głaz! Pa! Kucę w powietrzu. No patrz. Kucę w powietrzu. Po! Widziałeś jaki skill? Po!
Jednak jest przewalone drzewo.
Idę tam. Kurwa mać.
Znajdź.
Za przeproszeniem.
A gdzie my jesteśmy?
Bo ja wiem.
Trzeba znaleźć domek.
Weź, wie, więcej nie pokazuj tej mapy. Nie, papa. Ty, tam było multiplayer, nie?
No.
Można zagrać na multiplayer.
Może.
Można zagrać na multiplayer. No można. No można. Można.
Głaz.
Można. Wiecie, wiecie co to jest?
Słyszałeś, słyszałeś, słyszałeś?
Tak, słyszałem. Wiecie, co to jest można? Sprawdźcie sobie.
Drzewo się poruszyło.
Weź ty mnie nie strasz drzewem.
Na serio, drzewo się poruszyło.
Jak chcecie wiedzieć, co to można. Już Jezu, myślałem, że to jakaś beczka. Jak, wy, jak, chce, jak chcecie wiedzieć, co to jest moszna, to sprawdźcie sobie na internecie.
Ja dalej nie wiem.
Na Google. Yy, powiem to Majkiemu po nagrywaniu, bo nie chcę wam obrzydzać, jeżeli coś wiecie. Bo miałem to ostatnio na biologii.
Dobra, i, ej, idź cały czas prosto i się nie oglądaj, okej? Chyba że znajdziesz góry.
Nie ogląda się za siebie, ziom.
Aha.
Znalazłem to.
Ziom.
Jaki skill! Jaki skill! Jaki skill!
Zauważyłeś, że ty jesteś białym teletubisiem?
Jestem Black, Red, White.
Jesteś...
Nie!
Jesteś Dipsy!
Nie!
Jesteś Depsy. Depsy, Depsy.
Mm-mm. Tam ona stała.
Gdzie?
Czy stało? Bo nie mogłem iść do tyłu, a przed chwilą szłem tylko prosto. No patrz.
Mhm.
Widzisz?
To się odwróć.
Spadaj.
<laughs>
Wiesz, no lubię się odwracać, nie? I oglądać się za siebie. Ty, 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 jakoś dziwnie tak. Rzeka!
Już wcześniej to było, wiesz?
Jo? Idę do wody. Lul, można chodzić po wodzie.
Jesteś Jezusem.
Ty weź, nie obrażaj imienia. Pana Boga.
No, lepiej nie obrazić Jezusa.
Pod wodą!
Lol. Lol. Może pod wodą będzie tubisiowy dżem.
Jaś, ty. Lul. Lul, ej, ej. What the fuck? Lubię chodzić, ale nie aż tak. Weźcie mi te dzwonki. Tubisiowy dżem, tubisiowy dżem.
Oplułeś monitor.
O kurde. Przepraszam. A może to ty?
Nie. Ja, ja mówię do...
O, ja się, ja się pluję tylko w siebie.
Ej, patrz! On, o...
Dziela!
Patrz! Jak wszedłeś do wtedy do tej jaskini, nie?
No.
To to za tobą nie było. Odwróciłeś się i to było, czyli on cały czas jest za tobą.
Pa, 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 para, pa, para, pa. Sąsiedzi, pa, pa, para, pa, pa. Nie wiem, co mi odwala. Pa, pa, para, pa, pa. Robimy dyskotekę i nara.
Tylko, tylko jedyna rzecz, która się zmieniła, yy, jeśli chodzi o Slendera i Slendytubbies, to to, że to cię, że to cię samo nie odwraca.
Grzyby.
Weź, bo to cię złapie.
No co, robię przysiady w powietrzu?
Ale, pamię ale pamiętasz, byłeś na głazie i się odwróciłeś i wtedy on ci wyskoczył, nie?
No, pa, robię przysiady.
No to patrz. Ty tylko się odwrócisz, on tu jest.
Lubię robić przysiady, patrz. W powietrzu. Po, widziałeś?
Dobra, weź.
No pa. Ręka w przód.
Rączka, fafaka, przód.
Ty, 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 ty. Lubię grzyby.
Tam są góry. Widać na... Widać góry.
O, o. O, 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 o. Idę w prawo.
Chyba w lewo.
W lewo, w lewo. Grzyby rosną. Chyba w niebo.
O Jezu, jak się przestraszyłem tego drzewa.
To był Slender.
Tak.
Hihi.
Gdzie znajdziesz tubisiowy domek? Weź zobacz mapę.
Tubisiowy domek, tak. Weź! Zdejmij tą mapę. No. Bu, haha. <laughs>
Co? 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 Co?
Nie gram w to.
<laughs> Graj! No graj!
Tubisiowy dżem.
Ty chyba im dłużej w to gramy, tym gorzej.
No w... WoW? Show? Chat.
Jeszcze chwilę ci to wyskoczy po prostu Marii.
Ty w tym da się przegrać?
Co?
W tym da się przegrać?
Nie, powiedziałem, że jeszcze chwilę, to ci wyskoczy na ryj.
Ale nie, czy ja mówię, czy da się w tym przegrać, bo patrz no.
No tak, jak to za długo będzie, jak za długo będziesz na to patrzył.
No to weź, dawaj się na to spojrzę.
Nie. Masz to przejść.
Dlaczego? Nie.
Bo ja nie chcę w to grać.
Ty chcesz to grać?
Nie, ja nie chcę w to grać.
Chcesz to grać?
Zresztą chyba i odcinek i tak za, za, za długo trwa, więc chyba...
O, chcę w to grać.
I tak jest odcinek chyba...
No nie!
To będzie chyba Tubisiowy domek. Nie, dobra, idź stąd.
To jest tubisiowy dżemek.
To są góry czy co? To pagórki.
Nie, wiesz pagórki.
No właśnie chciałem, właśnie powiedziałem pagórki.
Odwrócić się?
Nie.
Nie, nie jestem hardcore. Drzewo! Kolejne drzewo. Słyszycie to? To jest schizo masakra i to jak?
Mm, no ja to słyszę.
Właśnie dlatego nie chcę w to grać.
No przykro mi.
Ale przemogłem się. Ale ty, to jest fajne nawet. Ma, ma to w sobie jakiś ten urok, że to w ogóle Teletubbies jest. Co się stało z tym drzewem?
Mówiłem ci, że się porusza.
Weź, tu nawet drzewa są nawiedzone. Są te enty, czy, czy drzewce, czy jakoś tak to się nazywa. Droga!
Głos.
<laughs> Droga głaz. Czemu ty zauważasz głaz? To ja powinienem zauważyć głaz.
Ty powinieneś zobaczyć drzewo.
Rączka. Rączka z latarką. Rączka latarka.
Kurde.
Tak.
Je.
Wiesz co?
No.
Krzesło. Wow.
Fajnie.
Wiesz co?
Znowu te dźwięki.
Nie, ja w to nie chcę grać. Ale, ale, ale gram, ale gram.
No, graj, graj.
Ale ty, no i co? I będę tak w kółko biegał.
No w końcu znajdziesz te trzy tubisiowe kremy. Ale patrz. Jeden ci na pewno został w domku teletubisiowym. I dwa nie wiem.
I dwa w dupie.
To była ta twoja rączka!
Ronycka. Lowcia.
Was.
Ja nie wiem, jak oni mogą, mogli to przechodzić. Ale to jest fajne, bo to jest na multi.
No trzeba zagrać na multi. Ale widzia widziałem jeden film, ty chyba ze mną nie oglądałeś.
Tylko wa-
I wiem jak to jest, że jedna osoba goni, druga ucieka.
Ja, ja go nie, ja go nie, ja go nie.
Ja gonię.
Ja go nie.
To berka mnie nożyce?
Nie, ja go nie.
No to masz problem.
Jesteś brzydki. Ja go nie, ja go nie.
Ja gonię.
Ja go nie, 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 ja go nie.
Ta gra się już nudna robi.
Ja nie przestraszyłem się, ja go nie, ja go nie, ja go nie.
Ogarnij się, ogarnij.
Aaaa!
Jezu!
Dobra, nie, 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 nie.
<laughs> Próbował nas przestraszyć, a sam się przestraszył.
Ja jestem schizowy, nie wiem czemu ja... A czekaj, ale pokaż to multiplayer.
Dobra, dajemy.
To czemu nie mam myszki?
A ja, bo ją zniknąłem. A, wiem.
Wyś...
Daj to. O fuck. Gdzie jest myszka? Gdzie jest myszka?
Nie wiem, klikam na, przy... na przypadkowo przyciski.
Przypadkowo ci... No, gdzie jest myszka?
Enter!
Escape? Nie.
Nie. Spacja. Enter.
Control. Alt. Nie.
Delete.
Nie.
<laughs>
Osiem. Siedem. Dziewięć. Cztery.
Było!
Sto.
Nie. M N B V C.
H. Sześć H.
Po. Gypsy Love. Teletubbies. I coś tam coś.
Hello!
O.
Debil!
I co zrobiłem?
Tylko
Nie dotknąłem. Nic nie zrobiłem. Co ty tutaj robisz?
Uuu. Że E.
Jo, F-ami, no, no.
O!
Po!
Teletubbies.
Dobra, no to może będziemy takie coś.
Teletubbies. Czekaj, chcę znaleźć.
Nie znajdziesz.
Czekaj, coś tam było napisane H sześć. H sześć, sześć H, H sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
To chodziło o hasztagi. Jeżeli też chcecie, yy, chcecie... Najpierw, o, przypominam o mosznie, moszna, moszna. Napiszę to w opisie, o ile będzie dobrze. Yy, moszna i...
Gdzie jest ten przycisk?
Moszna. Yy, w takim razie...
No.
Grzyby, escape.
TinkyWinky.
Grzyby.
La la.
Moszna.
Bo... Dobra, gramy. Tym razem na spokojnie.
Czekaj, czekaj, nie, musi być. No ej!
Żal.
Foch.
Bu.
Zjem tego Tinky-Winkiego, co tam jest. Ty, on ma taki sam ryj jak tam. Zobacz. Przybliż się. Jak na ryj teraz by ci coś wyskoczyło.
Boże. Tubis.
Hello.
Wziąłem.
Hello.
Niech muzyczka będzie.
Dzięki.
Po!
Teletubi.
Tele tu grzyby.
Hello! Dawaj, gramy! Nie ma co.
Yeah!
Cześć, Dipsy.
Scary.
Cze, nara Dipsy. Nie, to jest la... Nie, nie wiem już.
Dipsy.
Nie, to jest po! Dobra, cicho.
Ty jesteś po.
No to jesteś po grzybach.
No nie jestem po grzybach, ale ty no wiesz.
Dobra, nie, dawaj, gramy.
Grzyby jalowcia mnie, ale nie lubię.
Co? O, już!
Tubisiowy kasterd!
Co się dzieje?
Biłeś się w drzewo! Jak drzazga!
Jej.
Ci w palca!
Jej.
Bez skojarzeń!
Jej.
Po!
Weź!
<laughs> Odwróć się.
Nie!
No we!
No weź! No.
No i odwróciłeś się, widziałeś? Grzyby no.
No.
Teletusi, teletuswis. Te...
<laughs> Teletubbies.
Ojej, ja to naprawdę nazwisko. Ale weź, dobra, jestem spocony przez tą grę.
Ja też się spociłem.
Ej no.
Przybliż się, bo się boję.
We, weź tak nie mów, bo oni sobie coś pomyślą.
Ja się na serio spociłem.
Ach. A ja się sp... No. Do rymu. O, tak powiem.
Spaliłeś?
Sp... Sp...
Putnik.
Dobra, dobra, dobra. I, i powiem tylko jedno. Powiem tylko jedno. Odwróć się.
Jest, cześć.
Je! Grzyby! Padłem.
Żal.
Padłeś. Lol. Jesteś najlepszy.
Jeden Teletubby Custard. Po.
Po.
<laughs> Nie no, dobra. <clears throat> To była taka mała przerwa. Nietypowa.
Yy, zapytanie. Pierwsza część
Aha, dobra. Także teraz kwestia.
E, a jaka kwestia?
Subskrybujcie, no,
A, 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 a. Zapomniałem ją. A nie! Nie. Zapomniałem.
Subskrybuj.
Nie, nie, pamię... nie. Pamiętam, pamiętam chyba. Po!
Nie, no dobra. Subskrybujcie.
A, a, tak, już pamiętam. Teletubbies! Dobra, to tak. Jeżeli chcecie... Nie, co, co ja gadam? To było... Czemu ściszyłeś? Ja chcę po! No jest mi słychać, na pewno mnie nie słychać. Dobra, to tak, subskrybujcie, jeżeli chcecie więcej filmów, polubcie nasze kanały, a i weź mi to mikro. A, La, la.
La la la.
Dobra, to było lala.
A, zapomnieliśmy o po.
No.
Dobra.
Po.
No come on.
I piernęłem. Dobra. Yy, subskrybujcie, jeżeli chcecie więcej filmów, polubcie nasze filmiki, bo to nas motywuje do dalszej pracy i tak dalej, i tak dalej. I piernęłem.
Dobrze, a więc <clears throat> to <clears throat> mam gardło. Do zobaczenia. Na razie.